Amanda the Adventurer dwa, czyli nowa część Amandy. Ogólnie Amanda jest to gierka, która miała swoją premierę półtora roku temu i teraz w ostatnich dniach wyszła jej nowa część. Cała gra jest w motywie horroru, w którym wkładamy kasety, które nam dają filmiki z Amandy, z jej przyjacielem owcą Woolim, a my musimy rozwiązywać zagadki, by dostawać kolejne kasety. Samo przejście gry powinno nam zająć parę godzin, jeżeli chcemy się przy tym dobrze bawić, a nie tryhardować. Ja sam już obejrzałem drugą część Amandy u Multiego i szczerze mega fajnie ta gierka wygląda i nie dziwię się, że wyszła jej druga część, bo w tamtym roku cieszyła się wielkim zainteresowaniem i polecam każdemu zagrać, kto lubi gry logiczne.
Czekam na trzecią część.
Czerwony Delfin, czyli nowy niebieski wieloryb. Ogólnie niebieski wieloryb była to niebezpieczna gra, która polegała na pięćdziesięciu zadaniach, które miały doprowadzić do odebrania sobie życia. Sama gra była popularna dawno temu, bo w dwa tysiące szesnastym roku i wzbudziła zainteresowanie wśród młodzieży. Za to w ostatnim czasie pojawiła się nowa, niebezpieczna odmiana tej gry o nazwie Czerwony Delfin, która polega dosłownie na tym samym, jednak ze zmienioną nazwą. Oczywiście znalazła się też masa ludzi, która po prostu zaczęła robić fake konta, głównie na TikToku czy Facebooku, podając się za stwórcę tej gry, jednak oczywiście są to fejki. Jeżeli byście jednak znaleźli jakiś sposób, jak zagrać w tą grę, to oczywiście nie grajcie w nią, bo na początku będą proste zadania, aby wzbudzić wasze zaufanie, na każdym poziomie będą coraz trudniejsze zadania.
Ja wolę różową pandę.
Rainbow Friends, czyli totalnie nowa gra z Robloxa, która stała się mega popularna. Ogólnie polega na robieniu zadań. Podczas wykonywania ich możecie spotkać pięciu kolorowych przyjaciół. Są oni nastawieni negatywnie i głównym z nich jest niebieski z koroną, ale jest też zielony, fioletowy, pomarańczowy i na końcu gry czerwony. Sama gra brzmi jak nie Roblox, a jakiś horror, lecz jest to dosyć fajny pomysł, jak na to, że wcześniej był jakiś Pet Simulator X, w którym zbieraliśmy tylko pety i nic więcej. Według mnie nie jest to dziwne, że naprawdę wiele osób to nagrywa i można nazwać tą grę pod względem hype'u, że to drugi Simulator X.
Tylko Pet Simulator X!
Doors dwa, czyli jeden z najbardziej popularnych trybów na Robloxie. Ogólnie wybił się on bardzo szybko i jest on horrorem, który wnosi co jakiś czas jakieś nowe aktualizacje, na przykład postacie albo wyzwania, dzięki którym mieliśmy otrzymywać dodatkowe monety oraz serca. Wielu moich znajomych w momencie piku tej gry zachęcało mnie do pobrania Robloxa i zagrania z nimi, ale nigdy jakoś nie miałem ochoty zagrać w Roblox. I nadal się to nie zmieniło. Ciekawe jest to, że kiedy ta gra się tak bardzo przyjęła, wielu twórców gier na Robloxie zaczęło robić gry podobne do Doorsu i również niektórzy osiągnęli jakiś sukces. Może nie aż taki duży jak Doors, ale jakiś na pewno.
A ja wolę Doors jeden.
Five Nights at Freddy's, czyli chodzi o nowy film, który wychodzi w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Ogólnie to F NAF jest mega głośną grą, która podbiła rynek w bardzo szybkim czasie i sam pamiętam, jak moi znajomi grali bardzo dużo we F NAFa. Premiera filmu już jest za bardzo niedługo, bo dwudziestego szóstego października tego roku. Ja fanem F NAFa zbytnio nie jestem, bo nigdy nie lubiłem horroru oraz gier, których celem było wystraszenie nas. Film ma opowiadać o zakłopotanym ochroniarzu, który zaczyna pracę w pizzerii F NAFa. Przez to, że nie lubię horroru, nie udam się na ten film, ale na pewno ktoś z was jest mega zafascynowany tym tematem i ma ochotę się wybrać na niego. Oczywiście już mamy zwiastuny tego filmu.
Ja wolę cztery noce.
Garten of Banban, czyli ledwo co nowa gierka horror. Ogólnie przypomina ona bardzo Poppy Playtime oraz Rainbow Friends, ponieważ macie zamiast postaci i taką kolorystykę. Polega ona na różnych zadaniach, które musimy wykonać, aby przedostać się dalej. Mamy w niej motyw paru postaci, które są narysowane na ścianach i posiadają różne napisy. Sama gierka jest bardzo krótka, jednak zapowiedziano już jej nową wersję, Garten of Banban dwa, która ma wyjść za niedługo. To znaczy, że twórcy gry przewidzieli tak duże zainteresowanie grą. Według mnie jest ona spoko, jednak przez to, że jest tak krótka, to trochę odchęca do wejścia do niej, ale i tak cieszy się wielkim rozwojem.
E tam, podróbka Rainbow Friends.
Horrory w Roblox, czyli dosyć popularna rzecz w Robloxie. Nie tak dawno temu wielu moich znajomych okazało się, że gra w Roblox. Jednak nie jakieś tajkuny, lecz właśnie w horrory Robloxowe. Dosyć niedawno dowiedziałem się o tym, że w ogóle takie coś istnieje, bo nie rozumiałem, jak gra dla dzieci może mieć straszne postacie, jumpscary i tym podobne. Posiadamy tam nawet backroomsy, które przechodził Zony na swoim live'ie kilka miesięcy temu. Był on totalnie przestraszony i było to dosyć dla mnie zabawne, ponieważ chłop w wieku dwudziestu ośmiu lat bał się gry dla dzieci.
Dobra, może się nie śmiać.
Niebieski Wieloryb, czyli najgorsza gra w historii świata. Była ona popularna w dwa tysiące siedemnastym roku. Polegała na tym, że podejmowaliście się pięćdziesięciu różnych zadań. Najgorsze było to, że jeżeli weszliście już w tą grę, to byliście straszeni, że nie możecie jej przerwać. Im dalej, tym gorsze zadania, a na samym końcu po prostu oddanie życia. Dla mnie jest to straszne, że takie coś w ogóle powstało, ponieważ zmarło przez to sto trzydzieści dzieci, co jest naprawdę dużą liczbą. Jak na to, że to tylko jakaś gra internetowa. Na szczęście osoba współodpowiedzialna została aresztowana przez policję.
No i krótko z frajerami.
Poppy Playtime, czyli gra, która wyszła z Huggy Wuggym. Ogólnie o Huggy Wuggym było bardzo głośno, ale ostatnio przez to, że nie wychodziła nowa część, to temat ucichł. Ale kilka dni temu ogłoszono oficjalnie, że wyjdzie chapter drugi i tak się wydarzyło. Jako znak rozpoznawalny to jest jakaś różowa typiara, czyli tak zwana Mommy Long Legs. Śmiesznie by było, gdyby przefarbowali Huggy'ego na różowo. Jestem ciekaw, czy o tej części będzie tak samo głośno jak o pierwszej. Wydaje mi się, że akurat hype na nią będzie mniejszy, ponieważ temat na moje został już wyczerpany.
Ale jak to?
F NAF! Ostatnio ta gra dostała takiego boosta znikąd, że to szok. Ja wiem, że przyszedł jakiś nowy czy coś takiego, ale taki jeden youtuber, Eleven, robił po około dwa miliony wyświetleń na miesiąc, a teraz to ziomek ma pięć milionów wyświetleń, ale to w tydzień i mega szacunek się należy. Sam nie wiem, czy nie zacząć tego oglądać i jakoś się w to wciągnąć, choć nigdy nie rozumiałem bania się F NAFa, bo dla mnie zawsze był on jakoś nudny, czy coś takiego. Ło, gdzie ja jestem? Freddy, to ty? Tak. Co się z tobą stało?
Nic w sumie, nadal istnieje.
Ło! Ło, więcej już nie gram w te gry. Amanda the Adventurer, czyli jedna z najgłośniejszych horrorowych gier w tym roku. Ogólnie jest ona bardzo niepokojąca i polega na małej dziewczynce z wielką fryzurą oraz z owcą Woolly. Wszystko praktycznie opiera się na rozwiązywaniu jakichś różnych zagadek i przechodzeniu dalej gry. Sam motyw gry jest bardzo dziwny i kojarzy mi się tylko negatywnie, choć nie wiem czemu. Co ciekawe, to Amanda komunikuje się z osobą, która ogląda bajkę, a jedynie w pełni świadoma osoba, która występuje w tej grze, to właśnie ta owca. Ja sam jeszcze nie grałem w nią, ale motyw jest dla mnie bardzo tajemniczy, co zachęca mnie do gry. Jednak jest Jestem osobą, która nie lubi zbytnio testować nowych gier, więc zobaczę, czy w nią zagram.
Boję się.
Baldi, czyli jeden z najgłupszych horrorów, jakie powstały. Ogólnie była to gra, która potrafiła robić naprawdę wielkie wyświetlenia i za swojego czasu grało w nią masa ludzi. Polegała na tym, że musieliśmy odzyskać notatki, które znajdowały się w szkole. Pojawiały się nam różne zadania, które mieliśmy wykonywać, za które dostawaliśmy oceny od tej dziwnej postaci. Sama grafika gry była bardzo słaba i myślę, że to ją mega wyróżniało. I między innymi dzięki temu dostała taką szansę od ludzi. Najbardziej kojarzony z nią był Disowski, który kiedyś nagrał z niej dziesięć materiałów. Według mnie była dosyć spoko, jednak nie na długą metę.
Ten Baldi mi się śnił po nocach.
Choo-Choo Charles, czyli gra polegająca na uciekaniu przed nawiedzonym pociągiem, który chce nas zlikwidować. Ogólnie sama gra wyszła dosyć niedawno, bo około trzy cztery tygodnie temu i stała się popularna. Jest ona horrorem i możemy w niej na przykład wychodzić z naszej małej ciuchci i szukać w lesie sztuk złomu. Dzięki temu mamy możliwość ulepszenia naszej lokomotywy pod względem prędkości, siły oraz pancerzu. Do tego posiadamy interakcje z różnymi N P C-tami, które dają nam misję. Na samym końcu przy użyciu trzech jaj możemy przywołać Choo-Choo Charlesa i z nim stoczyć ostateczny pojedynek. Sama gra wydaje się dosyć fajna, jednak minusem dla mnie jest to, że jest single player.
Takie najlepsze, bo nie ma spoceńców z Fortnite'a.
Alfabet Lore, czyli bardzo, ale to bardzo popularna historia o alfabecie. Ogólnie przedstawia ona wszystkie literki z alfabetu, a w tym tą mroczną i złą literkę F. Oczywiście trend jest z zagranicy i jest to po prostu zwykły filmik przedstawiający te litery alfabetu. Cała historia przedstawia, że literka F zjada, czy tam likwiduje te wszystkie inne literki, a celem jest pokonanie jej. Sama historia jest totalnie głupia i trochę nie wiem, dlaczego aż tak stała się popularna, ale jest dosyć przyjemna do obejrzenia. W samej animacji nie ma użytych głosów, więc każdy ją zrozumie. Jedynie znajdują się tam jakieś odpowiedzi typu
Y, o, mm.
Boję się literki E.